Okej, cześć wszystkim, z tej strony Jacho, a dzisiaj jest ze mną Dawid
Tak, to ja, MinecraftJFG. Mhm.
JFG. Mhm. Dobra, i po prologu już się pewnie domyśliliście, znaczy nie domyśliliście, ale powiedzieliśmy wam, że będziemy jakiś survival i w końcu po długim czasie nam się udało zrobić serwer, bo tak lagowało i w ogóle, że w ogóle nie dało się grać.
JFG, no. Że to jest.
No ale już
No ale jesteśmy.
jest dobrze.
Znowu cię trochę ścina.
Tak więc, a i w prologu, cicho bądź.
<laughs> Ej!
<laughs> W prologu Dawid, czyli Jay, weź, dobra, nie trolujmy.
<laughs> Dobra, no. <laughs>
Podał, no.
Link do twojego...
Zły,
Tak, zły, no bo ciągle zmieniasz konta.
bo zmieniłem konto na inne, bo tamto mi się nie podobało. Tak, jestem głupi, wiem.
I tamto następne i to też.
Dobra, nieważne.
<laughs>
Teraz jest The World of Yahoo, jest dobrze. Dobra, czekaj, weź mnie pobij trochę.
Jep, jep. For jeb.
Chyba jest peaceful, wiesz?
Peaceful? To czekaj.
Tak, jest peaceful, to w takim razie będzie krótkie cięcie i za chwilę się widzimy. Dobra, witam, <laughs> sorry, witam wszystkich po krótkim cięciu.
<laughs> Jep.
No i to jest taki skyblock na wodzie, czyli Survival Ocean, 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 nieważne.
Dobra, nie trolujemy. Jakkolwiek to się wymawia, to jest taki survival, na którym musimy przetrwać, mając jedynie
No. Dobra.
diaksa, diamonda, sorry. Ciastko, rybę, 5 kości, 32 węgla, seeda, wędkę, 20 pajęczyn. Tak.
Okej, no to w takim razie ja... Fuck, no nie spychaj mnie.
Sorry!
<laughs> Ja przeczytam tak.
<laughs> Dobra.
A ty zetnij drzewko, ja tutaj postoję.
Sorry?
Ale z dołu, z dołu podcinaj.
Czemu z dołu?
Dobra, Jezu.
No ale...
Okej. W takim razie ja przeczytam zasady.
No.
Zasady, okej. Jak zginiesz, musisz wgrać od nowa cały świat, ale to jak dwie osoby zginą chyba. Musisz grać na hardzie. Nie możemy używać modów ani brać żadnych tych itemów. I nie mamy iść do Netheru. Mhm. I czekaj, tutaj jest spoiler jakiś.
Mhm.
Two chests are Są dwa chesty ukryte tylko na tym. Ukryte chyba, nie wiem. Weź sadzonkę, żeby wypadła jakaś. No i tu są znaczy kurde, zadania.
Dobra, ale...
Albo nie niż, bo żadnej nie wypadnie. No, to musimy zrobić farmę kaktusa.
Dobra, no to ja...
Oczywiście z pistonami automatyczną. Minimum 10 chyba zbudować pola uprawne, ale to jest napisane minimum 10, więc chyba 10 takich, nie wiem, albo 10 kratek, dobra, nie wiem. Zrobić pułapkę na Trap Monsters, na zwierzęta, czyli tam owce, świnie i krowy. Zbudować monster mob grindera albo taką wieżę, gdzie będą się spawnowały te
Mopki.
mobki. Zbierz wszystkie narzędzia diamentowe. Zbuduj lighthouse, to jest latarnię morską. Zbuduj forest las.
O, jest sadzonka!
Okej, to super.
Ja pozbieram
Zbuduj, czekaj, waterfall to jest, no szybko, wodospad z jeziorkiem, z małym jeziorkiem. I wybuduj wokół swojego tego,
swojego tego,
swojej wyspy takiej całej, no, jak to było? Fuck.
a jak się ten mówi?
Minecraft, raile.
Minecart? No, to będą te, tory, o.
Tory, właśnie tory. I tak wymyśliliśmy sobie,
Czekaj.
że będzie, jak zrobili te wszystkie, jak to będzie, nie będzie za długo trwało tych wszystkich odcinków, to zrobimy jakieś dodatkowe jeszcze zadania, ale wątpię, jakbyśmy postanowili, że będą, no to zrobimy.
No to już wątpię, żeby to nie będzie.
Daj kilka ziemi. Rzuć ziemię.
Tylko 3 miałem. Dobra, masz łopatę, kopaj, idź. A ja połowię. Ha! Zbugowała się wędka i się nie niszczy. Chyba że mam laga i... A właśnie...
O, lol, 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 lol.
Co? Co? Co?
Chodź, popłyń tutaj.
Co znalazłeś?
Skrzynię.
O fuck yeah.
Czekaj, nie otwieraj jej, ja ją otworzę oficjalnie.
<laughs>
Nie mów rybki.
Dobra.
A, laga.
A właśnie! Co jest? Co jest?
O fuck, noc się robi, wiesz?
Właśnie wiem. A dobra, i tak coś się potworki, nie, mopki nie będą spawno. Ej! <laughs> No kurde, nie mogę!
No weź się. O to tutaj wyjdź stąd.
Czekaj, ja się lognę. I ty weź tam stamtąd wyjdź.
Jezu. Czekaj. Okej, dobra. Dawaj. Wychodź, dopóki jest ten.
A, czekaj.
Tutaj bokiem.
Poko, idę. I co było w skrzyni?
Nic jeszcze nie sprawdzałem. Wyjdź. Wyjdź.
Dobra, od razu mówię, że tu się nam zbugowała mapka. Że jesteśmy niby na środku oceanu, a tam już jest ląd. Ale zignorujemy to, bo... No po prostu zignoruję.
Ale to chyba tak musi być, wiesz?
Nie chyba...
O kur...
Co tam jest?
Nieważne, zbugowała się, no, zbugował się chest do kija.
Czekaj, ja otworzę. Albo i nie otworzę.
Ale dobra, tu jest dużo dirta. Sadzonka, grass block, okej.
O, fajnie. Będzie na zwierzęta. Właśnie, grass block musi być na zwierzęta. O, jest ryba!
Jest. W końcu. Ale coś się chest ten zbugował, wiesz?
Chest się zbugował. Unc, unc, unc. Mhm.
Okej, to tutaj będzie nasz magazynek.
O, druga ryba. Hehe. Taki podwodny. Nie wiem, czy to wypali, ale...
O lol. Lol, dobra. Dirt. Nie, na razie marnujemy. Dobra.
No, przyda się...
Staka wezmę.
Tutaj się przyda na na rozbudowę. To rzuć mi trochę tak z 32.
Łapaj, chapaj. O fuck.
Łapam, chapam. Hehehe. Jep.
Kurde. To jakieś schodki trzeba będzie zrobić. Nie wiem, jak to powiększymy.
No tak, po prostu taką platformę rób. Taką no.
Tylko wiesz, że tak dużo dirta trzeba będzie tak na... Ale nie rób tak, żeby pod wodą było też. Bo za dużo będziesz marnował dirta.
Ale potem jak będziemy chcieli na przykład zrobić taką farmę, to będziemy musieli...
O to potem się tak zrobi, dobra.
No dobra, no to...
Na razie to marnujesz.
Przepraszam!
Coś czuję, że to będzie bardzo nudny odcinek.
<laughs>
Albo po prostu ja to przyspieszę, jak będziemy budowali tą budowę, albo po prostu zrobimy cięcie. Co ty myślisz, Dawidzie?
Spoko, no to cięcie, co jest...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobrze, czekam.
Trzeba przenieść najpierw... Dobra, wiecie co? To zrobimy krótkie cięcie. Dla was to będzie chwilutka, a dla nas to będzie godzina pracy na rozbudowie tej wysepki. Nie chcemy was zanudzać.
Cała godzina? <laughs> Okej, no to...
No nie, i zostawimy coś, jakąś połowę tego dirta i przeniesiemy tą skrzynię na górę. Tak więc Trzymajcie się.
Okej. No to
I nie myślcie, że będziemy to na odcinkach robili, bo na pewno nie będziemy robić, skoro mamy tyle, tyle dirta.
W wspomnieniach się.
No więc nie.
<laughs>
Mówię na serio. Okej, to
No dobra, no też.
żegnamy, zaraz będzie.
Tak, no to Enku.
Zaraz się widzimy. Narka.
Teleportacja.
Okej, dobra, jesteśmy po krótkim cięciu i za dużo
Ta. Zrobiliśmy.
nie zrobiliśmy, bo nie chcieliśmy wszystkiego robić, nie, no wiecie, żebyście wy nie widzieli.
Trochę. No po co? Żebyście widzieli, bo i tak ja robię ogólnie dużo cięć. Więc.
<laughs> A poza tym ty teraz zbierasz kobla, a ja będę robił wysepkę i będę zbierał drewno.
<laughs> Dobra, to robię już tego piecyk.
Weź ty tam nakop dużo trochę tego kobla.
No 18 mamy.
Jak najwięcej.
Czekaj. Check. Check. Check.
Point.
<laughs>
Coś czuję, że to będzie troszeczkę długa seria.
No ja też. Epic fail.
I gramy na hardzie jakby co.
Epic fail. No właśnie.
<laughs>
Epic fail. Epic fail.
Tylko nie możemy zginąć, bo wtedy...
Nie rzucaj!
Ale mi się...
Co?
Ej, a mi się wydaje, że jak ten... Jak zginiemy we dwójkę, to dopiero wtedy dostanie... To dopiero wtedy mamy usuwać.
Nie, bo to chyba ogólnie się gra na jednego gracza.
Nie, na dwóch.
No ogólnie.
I jak się zginie chyba we dwóch, to dopiero wtedy mamy usunąć, a nie jedna osoba. Jak zginie.
Tak.
Ja tam nie wiem. Wiem, że to tak głupio wygląda, latająca wysepka na wodzie.
No ale tu chodzi o przetrwanie, ale.
Daj łopatę, daj łopatę, daj łopatę, daj łopatę, daj łopatę.
Łapaj trollu. <laughs> Czekaj.
Okej. A to jest pracownia Murzyna Dawida. O, zrobił se kopalnię.
<laughs> Bo murzyn musi mieć kopalnię. Czekaj, łapaj dwie rybki.
Jej. Murzyn dał mi jeść.
Mam. Będę jadł w rybkę.
Ej, wiesz, że jedna rybka mi dała trzy głody, a jedna połowę głodu?
Nie, one dają tyle samo.
No ale naprawdę taki fail. Zobaczysz to na moim tym. Na moim nagraniu. Ejo! Jestem rybką, uf mnie.
Zaraz cię złowię! <laughs> No nie ruszaj się!
Jest. Spadaj!
<laughs>
Spadaj!
Mam cię, kurde.
Weź, bo to boli.
A złapałem cię.
Ty trolu, ty trolu.
Ej! Topisz mnie!
Co, ty nie umiesz pływać?
No sorry.
He.
Nagryw.
Się nagrywa, się nie pływa. <laughs> Aha, ale mi zrobiło. I tak w ogóle to tarcza szmato.
Ja biję drzewno, biję.
Okej, zrobiłem sobie pochodnie.
Ej, i myślimy tak, żeby na środku tej wyspy postawić grass block i po prostu jak będziemy mieli te owce, które będą miały trawę, to od razu będą miały trawkę, a nie tylko, że damy tylko im. Nie?
Jeszcze, no, ta. I w ogóle, fu, fuck yeah. Fu, fuck yeah. Fuck.
A tak w ogóle to po ile będziemy kręcić te odcinki? 20 minut? 25?
Nie wiem, trochę długo się będzie renderowało, ale spoko.
O, jabłuszko wypadło! I 3 saplingi!
Fuck yeah.
4!
Ależ to
Safcynując. A i ja...
fascynujące. <laughs>
No.
No.
Ja jakby co to tutaj każą nie grać na modach, ale ja nie mogę wytrzymać bez mapki, bo nie umiem tak grać i bez Optifine'a też nie umiem grać. A jeszcze mam Inventory Tweaks, więc to bez tego też nie mogę grać.
No, o, znalazłem cave'a.
To są moje... O, to pochodź po nim. Przynajmniej cię zabiją.
Słuchaj, wiesz co?
<laughs>
Tutaj jest chyba gdzieś spawner szkieletów. What the fuck?
O.
Schodź tu na dół szybko!
Z mieczem?
Tak! O ja pierdu.
O, to za późno. Co jest? Kripuś? Kripuś cię odwiedził?
Nie! Coś większego niż creepuś.
Gorzej.
O wiele gorzej.
Enderman?
Chodź, to zobaczysz.
O Boże, co ja robię? A masz chociaż kobla?
Mam kobla. O ja pierdolę.
A. To dasz mi kobla, bo ja nie wziąłem crafting tableta.
Crafting
Endermana masz tam?
Nie! Chodź tu.
O fuck, Kripuś!
Nie, to ja!
Spider!
<laughs> No chodź, no. Chodź tutaj i zobacz tutaj.
No, o! Imprezka, uhu!
<laughs>
Idź, szkieletonie, brzydalu.
Kilofem go! Fuck!
Fuck, fuck, fuck!
Fuck! Fuck. <laughs>
Jego patykiem.
Jest, zabiłem gnojka.
A ja go wędką! Dawaj wędką go! <laughs>
No, jeszcze do siebie go ten.
A czemu nie? Nie lubisz kripusiów?
O fuck. Fuck.
Topimy marzenne!
Dwa creepusie. Fajnie, gdyby jeden wybuchł, a i reszta by się... Kurde, weź mnie nie pchaj, ty trollu.
Ja cię nie pcham! <laughs> Ja stoję w miejscu. <laughs>
Widzę jeszcze tam dwa zombiaczki piękne. Ty tego kobla tutaj położyłeś?
Nie, on tu już był.
Fuck. Szkielet. Lol. Węgiel!
Fuck! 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 LOL!
Idź tam.
Jak się przestraszyłem!
Masz. Przyda się.
Ale to było trollowate.
Fuck.
O, tu jest zombiaczek.
Impreza.
Hej, mały.
Ty masz kilofa. Dobra, bez jaj.
Nie, bo nie mam już właśnie. Hej.
No to masz tutaj patyki. Dobra. To zaraz ci go przyniosę, trollu. Murzynie.
Czekaj, łowię zombiaka.
Zrobisz sobie tam crafting tableta.
Kurde, wędkę marnuję tylko.
No brawo. A i pewnie z tych stringów
Wędki można zrobić.
bez skojarzeń, z nitek
<laughs>
można zrobić pewnie wełnę. O to chodzi pewnie.
No wełnę do łóżka albo na te.
Wiesz co, zrobię ci...
To było dobre. Stringów bez skojarzeń. LOL.
Masz, łap, łap, łap.
Gdzie ty jesteś? Łapam.
Tutaj.
No co łapać?
Tu.
No.
Tu.
No.
To ci się przyda, murzynie.
Dobrze, biała się. Będzie rybka? Będzie rybka, no nie?
Nie, rybuśka.
A złota? I właśnie o tym mówiłem, tam są takie wyspy, ale olać to.
No pewnie tam trzeba się dostać na stówę.
A jest tam napisane takie coś? Kurde, czekaj, mamy tutaj grzyby, nie?
No nie wiem.
Ale tylko grzyby.
Grzyby?
A właśnie, można je urosnąć.
Grzyby?
Czekaj, ja urosnę jednego grzybka.
A tam są dwa czy jeden? Jeden, nie?
Jeden właśnie. I trzeba znaleźć następnego.
Pewnie w cave'ie jakiś będzie.
Rośnij! Fuck yeah.
Toporem się najszybciej niszczy, jakby co.
No, mamy topór? <laughs>
Możesz zrobić.
A nie chce mi się. Niszczę grzybka. Grzybek bez skojarzeń.
Okej, wymiarowo chyba jest, wiesz?
Co? A spoko.
Wymiarowa ta wyspa jest.
Później będziemy ją upiększać.
No. No.
Jest... One są od 3, 4 odstępu, tak? 5.
Ale co? Tak, o 5 muszą być.
Okej, spoko. To ja czekaj, ja pójdę w poszukiwaniu drugiego grzyba. Życz mi szczęścia. A właśnie, łapaj kobla.
Nie, nie życzę.
Mam kobla przy sobie.
Dobra, dyrtem zaznaczyłem ten.
Łap.
Masz jakieś saplingi? To daj, jak masz.
Czekaj, rzuć mi dwa kobly. Kobly, kobly.
No, łapaj. Zrób sobie nam wszystkie narzędzia.
No dobra.
A masz... Dobre, urosnę jedno drzewko.
Wiesz, chyba nie starczy, tak myślę.
Kobla?
Te.
A to ja tu mam jeszcze dużo. Noc się robi. Mam nadzieję, że tu żaden mobek się nie zespawnuje.
Łapaj. I łapaj, jak na razie tyle. I...
O to poczekaj, już ci daję kobla, łap. Łap, kobla.
Czekaj, nie chcę, nie chcę, nie chcę, bo idę do kopalni.
Jeszcze zrób mi topór, please.
Dobrze.
I zrób mi kamienną łopatę, bo ja nie chcę marnować tej żelaznej. Bo żelaza nie mamy w ogóle. M, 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 M.
Rzuciłem ci.
Nie, to mi się przyda. A łopatę?
Rzuciłem ci, tam masz. Za piecykiem.
To daj. No, wziąłeś się.
Łapaj.
To co, będziemy kończyć powoli?
Już?
Żeby nie było za długo.
No dobra. Czekaj. What the fuck? Szkielet!
No,
Szkielet! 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 No! Fuck. Fuck.
w może piątym odcinku, albo trzecim, albo następnym, zależy jak tam będzie.
Okej, jak dwaj zginiemy.
Może będzie z nami 360 w takim odcinku.
Polish player.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
No i w takim razie chodź tutaj do góry.
Ej, chyba wam...
Będziemy się powoli żegnać.
Okej. O, okej. Dead ten szkieleton.
Tylko tak ładnie wszystko.
Kurde, lagi są znowu.
Okej.
Dlatego kończymy. Ja nie mam, ale kończymy.
No. TP Minecraft.
Nie, nie tepaj się.
No czemu no?
No dobra, tepnij się.
No dobra, już jestem bliżej, żeby się nie tepać. Okej, a więc...
O, wyrośnie to drzewko. O, tylko jedno drzewko się nie wyrosło się.
Ui, no to... Okej, no to a więc no dawaj no. F1.
Czekaj, tylko mam jeszcze jabłuszko.
Wyłącz GG jak nagrywasz.
Halo. Okej.
Okej.
Zapomniałem wyłączyć.
No. To dawaj. A więc...
Dobra, chodź tutaj na skrzyniach, albo nie. Okej. Ej!
<laughs>
Ty. Dobra. W takim razie chodź tutaj tak ładnie na skrzynię.
No, chodź.
Kurde. W takim razie chodź tutaj. Ja się...
Łenku.
Dawaj, tak ładnie trzymamy ten miecze. W takim razie żegnam się z wami, pozdrawiam was.
Spoko, tylko...
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pozdrawiam was. <laughs> I cześć.
<laughs> Cześć. No, ja też subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Już skończyłem.
No, a ja nie. <laughs> No i wszystko, co najlepsze. Dla was. I było miło jakby dla mnie też, ale... Nie będę egoistą.
Nie będzie. Dobra, kończ już to.
<laughs> No to... No, nara.
Przedłużę tylko.